Największą fantazją tej nocy wykazał się pewien mieszkaniec Lublina. Uznał, że to najlepszy czas, by podjąć życiową decyzję.
Izuniu, kochanie moje, wyjdziesz za mnie?
Iza się zgodziła, dla nich to bez wątpienia będzie wyjątkowy rok.
A panoramę zaczynamy od tragicznego zamachu w Pakistanie. W samobójczym ataku zginęło co najmniej 88 osób podczas zawalenia budynków po eksplozji. Policja twierdzi, że za zamachem stoją talibowie wyparci przez rządową armię.
Tradycja kąpieli w lodowatej wodzie staje się coraz popularniejsza w wielu krajach Europy. W Holandii panuje moda na kąpiel w lodowatym Morzu Północnym. Dlatego śmiałkowie, którzy w ten sposób chcą powitać nowy rok, mimo mrozu i wiatru dzielnie biegną w morskie fale. A kibicom pokazują, że rękawiczki i czapki wcale nie muszą zimą przeszkadzać w kąpieli w morskich odmętach. Tradycja morskiej kąpieli w Morzu Północnym ma już 40 lat i jak co roku na tych, którzy nie bali się wskoczyć w lodowatą wodę, jako nagroda na brzegu czeka pyszna, gorąca grochówka.
Na pewno zachęcamy Państwa do pozostania z nami, a teraz zajrzyjmy, co dzieje się w Morsku. Tam jest Marzena Kawa. Co będziecie robić z okazji powitania Nowego Roku? Udało mi się oddać skutecznie głos.
Jest to Brytyjczyk i założył się ze swoimi kolegami o to, że zrobi to, co zrobił, czyli że wybiegnie na płytę rynku głównego w Krakowie absolutnie nagi, tylko z kapeluszem na głowie. Ale co było stawką zakładu, tego już jego koledzy zdradzić nie chcą. Faktycznie ten mężczyzna nagi wbiegł tutaj na płytę rynku głównego i poza tym, co pokazał, próbował pokazać również swoje umiejętności taneczne. Przyciągnął sporą grupę gapiów, którzy robili mu zdjęcia. Po kilku minutach został zatrzymany przez Straż Miejską. Funkcjonariusze Straży Miejskiej okryli go płaszczem i przeprowadzili do pobliskiego komisariatu policji, który znajduje się właściwie kilka metrów od tego miejsca, w którym ten nagi mężczyzna tańczył.
Z danych Inspekcji Handlowej wynika, że aż 3/4 sklepów oszukuje swoich klientów na przecenach.
48 stopni. Każdy ma nieco ponad 20
Można uznać jego obecność w składzie za niespodziankę, jednak bardzo dobrze spisuje się w tym sezonie.
O, już wiemy, co to było.
Tak, świetne występy w meczach z Atletico i Sevillą, a więc z innymi rywalami z górnej półki, można powiedzieć.
Nie wiem, czy Messi ma takie przyspieszenie, a zdaje się, że na pewno nie jest tak skoczny.
Radek Brzuska, witam Państwa ponownie. Wiem, co Państwo sobie myślą. Zastanawiają się Państwo zapewne, czy zamierzam poprowadzić Teleexpress. Otóż nie. Wygląda na to, że pierwszy raz mamy tak poważne problemy techniczne, z którymi mam nadzieję za chwilę sobie poradzimy. Nawet najlepsze i najszybsze pociągi wykolejają się zimą z powodu silnych mrozów, a takie mamy właśnie w tej chwili. Zanim więc poradzimy sobie z problemami, a wygląda na to, że już nam się to udało, zapraszam Państwa oczywiście do pozostania z nami.